No oni też zaboleli, ale to dziesięć za siedemdziesiąt jeden. Błagam. Już po nich, dobrze. Miasto nie zaatakuje tych. Chociaż mogą tych zaatakować. No już tam, ciul w to. Eee, biologia za trzy turki. Trzy turki, biologia. A, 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 a. A ty idź naprawiaj dalej. Co to nam zabrali? Bezkarnie. To mi zostało zniszczone. O, tu mogę ty wjeźdź do miasta, to jest pewne. No, wjeżdżaj do miasta. A tych dalej obijamy, nie? Chcę na coś tutaj zdziałać tymi jednostkami. Akurat teraz się trochę nie uzbroiłeś, gościu. Oczywiście zapisujemy grę. To na tym jedynce, nie, na dwójce zapiszmy. Tak. Oczywiście, że tak. Fantastycznie! Za turę będę miał kolejnego Gatlinga. Następna tura. Kurde, cały czas się bronimy, co jest dla mnie trochę... Znaczy no, czekam na te samoloty, ale wolałbym coś zacząć atakować, walczyć. Znaczy, jak już zrobię te samoloty, przyjaźń. Będą bardzo ze swoim dworem. Nie możemy zauważyć, że twoja cywilizacja przyjaźń z Holandią. Boże, jak dobrze, że z Holandią mam sojusz. Oh, fuck my life, jak dobrze, jak dobrze. Jak dobrze, że mają pokój. Bo ja też mam z nimi pokój. No, ci oczywiście tutaj atakują i obrywają na ostro. Chyba się wkurzyli, nie będą tutaj tyle czekać. No, chyba się wycofują. No to tyle właśnie z, was, z, wasz, z waszej akcji militarnej na moje miasto. Ach, głupie dzieci, głupie. Czego wy się spodziewacie w ogóle tutaj? Cokolwiek robiąc na mnie. Ci znowu chcą mnie atakować. Oni naprawdę, oni mają za dużo wojska. Oni tego wojska po prostu nie mają na kogo wysyłać, bo z Bizancjum mają pokój i się nudzą. Siedzą tutaj, nudzą się i tylko na mnie to wysyłają. To jest dla mnie śmieszne, ale prawdziwe. Dobra, wysyłamy tam wojska oczywiście. No co, no, Genuę chcecie mnie atakować? Gdzieś jest w ogóle bezkarnie po tym wszystkim, was chyba pojebało coś. Wszystkich z butów wywalę. Rób to. Dobra, atakujemy. Gatlinga. A to nie wszystko, nie tylko tym. Jeszcze tym. No i bo Gatlingu. Był sobie Gatling, było sobie życie. A was ulepszymy sobie tak. Będziemy gonić przeciwników. Nie, jeszcze nie tam. Dobra, a tymi robolami wracamy tutaj naprawić drogę, bo zapomniałem znowu. A tym obijamy tych. Biologia za dwie tury. Szpital będzie można zrobić. Eee, ropie i budowa szybu naftowego. To będziemy musieli zacząć to robić. Mam nadzieję, że jakąś... Że tak z trzy ropy znajdzie nam gdzieś na terenach. Byłem bardzo szczęśliwy, bo bez tej ropy to będzie przypał trochę.
Najśmieszniejsze by było, jakbym teraz zawarł pokój z nimi, to ich wywaliło w to miejsce. A spytam, czy chcą pokoju. Że mógł zbudować armię i was zaatakować. Tylko muszę mieć czas na zbudowanie armii. A go za bardzo nie mam. A wy co robicie? Chcecie odciągnąć moją uwagę od nich? No, oni są martwi już, tutaj nie ma co, nie ma innej opcji. Najpierw ich rozwalę, a potem spytam o pokój. O, awansik kolejny. Tej jednostki. Tak, tej? No tak, tej. A może to nie tej? Czekaj. Czekajcie! To tej jednostki jest awansik. W sumie nie dojdę do tamtych, to zaatakuję tych. No, jak ruszyłem się tą jednostką, no. Tu mogę atakować, bo znowu mi wbijają jakieś jednostki na moje tereny. Znowu mi coś tutaj kombinują. Budowaliście kopalnię? Tak, mamy jeden węgiel. Siedem węgla mamy, super. E, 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 idź tam. E, co by tutaj zrobić? Dobra, oni tutaj jest, wszystko mi spalili praktycznie, ale i tak gówno zrobią. Zabrali mi nawet jednego tego chyba. No, coś mi tam spalili, no trudno. Ale gówno zrobią, bo mogą tylko patrzeć. Miasta mi nie przejmą, zaraz to odbiję. A teraz jak już zniszczyłem mi tyle jednostek, ile mogłem, bo nic się nie da, spróbujmy zawrzeć pokój.
Wel.
O! Tylko mam ze wszystkimi zawrzeć pokój jeszcze.
Ymlaen. Cyn i mi newid fy meddwl.
Nic mam jej nie oddawać, zawrzyj pokój, zaproponuj. Dobra, mamy z nimi pokój, jest okej.
Chwarae.
Wycofali się za mojej granicy. No i ci będą musieli tutaj siedzieć. <laughs> How funny. Ci też się wycofali, czyli od razu wychodzę tymi i naprawiam sobie to. To jest plantacja chyba cukru. Chyba tak. Wy. Wy oczywiście się tu fortyfikujcie. Za turę. Zapisujemy za turę, mam e, biologię już, co jest... A ja nie mam trójki, a nie jest trójka. Co już będzie z samolotami wnioskowało. A to oznacza, że będzie czas odpowiedzieć na atak tych tutaj. Chociaż nie wiem, czy pchać się w to miejsce, czy będę się pchać tutaj. Chyba się będę pchał tutaj i zaatakuję tego. Ją. Poczekam te dziesięć tur, odbuduję sobie wojsko i zaatakuję po prostu. No oni rozwijają się na poziomie. Wow, jak fajnie teraz oni wyglądają. Pani sekretarka, pani sekretarka.
Gadewch i ni uno.
Dobra, niech ci będzie. O, przynajmniej zobaczę twoje miasto główne. dwadzieścia dwa, Edynburg.
O kurwa, osiemdziesiąt dziewięć, to nie są żarty. Ona jest dobrze rozwinięta, warto byłoby ją zaatakować. Dona trzysta osiemdziesiąt dziewięć punktów już ma, ona siedemnaście. Czy wiem, czy to jest warto na nią się rzucać. Ta ma siedemset dwa też, nie? Przyjmę ambasadę od niej, jak tylko będzie okazja, kiedy mnie poprosi. Warna tam jakiś mój szpieg jest. Ile ci szpiegowie jeszcze będą szli? sto osiem tur. Boże. Skończę grę. Jest! Ropę, gdzie odkryło ropę? Teraz zaraz trzeba to znaleźć. Tylko najpierw polecimy dalej, szybko technologią. Mamy lot, mamy ropę, tam wszystko super, jaja, jaja, dynamity. Do kolei lecisz teraz. Spokojnie sobie, już mi się nie pali. Jest, odkryli ropę. Je, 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 je. I to ile? Dobra, wszędzie gdzie tylko się da. Jest na, tutaj. Ropa. Gdzie jest mój robotnik? Robotnik, leć tam. Jeden robotnik, to jest jedna ropa. Druga ropa. Zaraz obok, tutaj, super. Trzecia ropa. Tutaj jest. Wszystko wokół głównego miasta praktycznie. Wy. Jak to zrobicie, lecicie tutaj, zapamiętam sobie to. Tutaj, kolejna ropa. I tu, o, na terenach przeciwnika stoją. Na cytadeli, nie no, ja nie usunę. Dobra, jedną ropę sobie mogę darować tam. Nie usunę cytadeli, bo jest ładny. No chyba tu muszę jednostkę kupić, coś czuję. Mi się znowu robi syf. Chociaż, walić to. Nie muszę. Jestem pewny. Ci już przestali mnie atakować, to czas wyjść tym wszystko sobie spokojnie, to zacząć... O Jezu, jak się cieszę, co się dzieje? O, wy się nudzicie. Budować te kopalnie. Za chwilkę. Wy oczywiście wszyscy na front, bo będziemy atakować ich w najbliższej przyszłości. I to wszystko naprawiać. Oni to wszystko splądrowali, gnoje. Wszystko mi to splądrowali i jest taki trochę problem. Eee, to są też gatlingi. No ich też wysyłamy na front. Znaczy frontu tam nie ma, na razie front jest w innym miejscu, ale ten front się nie liczy, bo ten front jest słaby. No oczywiście wasz, te, wa, wasz też. Tam zrobimy wielką armię. No i was. Fuck that. Następna turka. Wspaniale, zaraz się rozprzestrzenia. Teraz muszę sobie poradzić i z tobą, i z Holandią. Dam wam jeszcze nauczkę. Tak się ciebie boję. Taka groźna wygląda na tym tronie. Taka. Się normalnie strach się bać. O kurczę, co się stanie, jak to się przejmie? Oni tu muszą stać teraz. To jest śmieszne. Dobra, zacznę atakować to w końcu? No dawać, nie mam żadnej jednostki, przecież dacie radę.
Tylko najgorsze, że mi niszczą tylko tutaj wszystko. Jakby nie to, to... Ej, zabrali mi robola. No. Chyba zabrali. A może nie? Co się z tym robolem stało? Może ja z nim poszedłem stąd? Nie pamiętam. Tutaj, dobra, robimy wszędzie kopalnię. Ropa, tak. Wy. Naprawiajcie to. Jeśli stać pod moimi granicami, naprawdę tak chcecie, to nie wróży dobrze. I dla was, i dla mnie. Wy wszyscy wiecie, gdzie macie iść. Buduj szyb. Znowu mi zniszczyli to. Ja pierdolę. A co tutaj mi zniszczyli też? Szlak? Nie, ale został przerwany, bo jest w granicach, tak? No oczywiście, że tak. Przecież ja to zaraz przejmę. I tu ropy aż dwa jest. O, Kopenhaga. Może teraz to przejmę. Mam to w sumie te jednostki. No jest to zły pomysł. Musimy tylko im wypowiedzieć wojnę. To nie jest jakiś problem. No, wojnę ze wszystkimi, błagam was. Chyba ich teraz tutaj przejmę, żebym ten szlak sobie uaktywnić, bo to jest jakiś żart. Ja tylko tyle tracę na tym, a gówno z tego mam, szczerze powiedziawszy. Ma tam na górze miasto, bije się z innymi. Jestem tyle twardy, żeby zostać z tym jednym miastem. Kozaczek. Co my tu możemy zrobić? Bank. Lecimy w bank. Lecimy w bank. Na ba w bank. Lecimy w bank. Dobra, to już możesz tu naprawić coś. A tutaj rób szyby. To, tak. Wybierz produkcję. Mi się kolejny Gatling zrobił. No i tak, tu będę robił cały czas wojsko w sumie. Tu nic innego nie mam do roboty za bardzo, a... Tak jest! Tu będę robił już bombowce. Bombowce będę robił. O tak. Dobra, wszyscy wiedzą, co mają robić. Ich niepotrzebnie klikam, bo im tylko ruch tutaj psuje. W sumie tych łuczników zaatakujemy. Mocno ich zaboli nawet. Mm, co ja miałem zrobić? Miałem coś tutaj takiego ciekawego zrobić. A, wypowiedzieć im wojnę. Tak. Do widzenia. Ty w ogóle nie masz tu obrony. Bitch, please. Następna turka. Nauki militarne. Teraz się zacznie Akademia. Brama Brandenburska.
Kurde, zaatakowali to. Tak mało. Robo, robole przyszły. Ole im najebiemy. Chłopaki z dzielni. Ha. Tom, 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 tu, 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 tu. Kiedy będzie moja tura? Chcę zapisać grę. Oni cały czas tu mi przychodzą jednostkami. Patrzcie, jak oni osłabli przez to. To jest śmieszne, bo oni sami siebie... Oni nic innego nie robią, jak mnie atakują. Oni przez to mega słabną, a ja w sumie na tym nic nie tracę, bo sobie atakuję tylko te jednostki tam. A ja tak się rozwijam, jak się rozwijam, a teraz robię wojsko, żeby zacząć właśnie podbijać kolejne tereny. To może trochę tracę teraz. Ale samą gospodarką się nie żyje, nie? Ty naprawiaj kolejne miejsca po wojnie. Zapisz grę. Zapiszmy to na siódemkę. Na piątkę chciałem powiedzieć. Zapisz. Tak. Da, da, da. Nos mnie swędzi. A gdzie jednostkę mogę zaatakować? Co? Aha, tutaj, no tak. Niech sobie tam atakują. Zaraz będę miał szybowiec, o Boże, znaczy bombowiec. Such a niesamowita rzecz. Następna turka. No jak szybowcem mu tu przylecę, to już nie będzie tak zabawnie.
Ik geloof dat ik iets heb wat u enig belang zal inboezemen.
Nie, niestety. Odrzuć, przepraszam. Jest tam przykro, że poróżniło to nasze cywilizację, ale niestety pięćset czterdzieści złota to jest zbyt wiele, żebym ci dał to tako. Dobra, to miasto zaraz zostanie przyjęte. Niech będzie. Gnębię tych, co muszę, co mi przeszkadzają w rozwijaniu się. Jakby nie, mi nie przeszkadzali, to... Dobra, akceptuj, właśnie czekałem na twoją ambasadę.
Ήκουσα σε πρέπω.
Gdzie ty tu masz tą bazę? Tutaj. sto siedemdziesiąt trzy, dwadzieścia. Czy jest o wiele mocniejsza niż moja tutaj, bo to ja sześćdziesiąt... Znaczy, czy wiele większa, sześćdziesiąt sześć mam. Nie, jest jakaś... Nie mają jakiejś takiej potęgi, potęgi, więc jestem w stanie jakoś z tym żyć. Że tak to ujmę. Dobra, tutaj jest on. Łe, łe. Łe, łe. Łe, łe. Łe, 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 łe. Chcę atakować. Chcę atakować. Bo gatlingami mogę wjechać i przejąć. Tak mi się wydaje. A jeżeli nie, to trochę przypał. Ale myślę, że tak. Ohoho!